A teraz mamy pytanie do naszego eksperta, Rafała Kochanowskiego. Pytanie jest od widza, pana Błażeja z Gdyni. Czy transport samochodów z portu można podpiąć pod transporty, pod transport kombinowany?
Krótko odpowiem, że nie. Dlaczego nie? Przede wszystkim mówimy tu o sytuacji, kiedy przyjeżdżamy do portu i ładujemy pojazdy, które już w tym porcie się znajdują, czyli są wyładowane ze statku, oczekują w porcie na, na odpowiednich miejscach i zabieramy te pojazdy i transportujemy je do miejsca docelowego. To nie jest transport kombinowany. Transport kombinowany to jest sytuacja, kiedy my w początkowym i w końcowym okresie danego przewozu korzystamy z transportu drogowego, a w jego środkowej części z transportu morskiego, tudzież przewozu pociągiem. Przy czym odcinek transportu morskiego to jest co najmniej, czyli przekracza sto kilometrów, a dodatkowo ten odcinek przewozu transportem drogowym odbywa się wewnątrz promienia nieprzekraczającego sto pięćdziesiąt kilometrów od, od zjazdu z tego statku, z tego pociągu. Także tu są ściśle określone warunki. Odbiór pojazdów z portu nie jest absolutnie transportem kombinowanym.
Dziękuję. Jak zwykle wszystko wytłumaczone perfekcyjnie. Pan Błażej chyba już wie, o co chodzi.
Na program zaprosiła Motowizja, patron medialny zlotu Master Truck Opole, czternastego szesnastego lipca.